Gdańsk tej perspektywy tu wygląda. Witam Was serdecznie i dziś gdzieś pojedziemy pewnie do Gdyni Głównej. N90 i udamy się nim do Gdyni Głównej.
Pociąg PK Lubomirski ze stacji Szczecin Główny do stacji Zakopane planowany przyjazd o godzinie 9.
Kole w Bydgoszczy nie mają co robić. RP1 i pseudomikol wymuszający RP1. Pozdrawiam.
Co w tym jest najlepsze? Że on jedzie pusty. Stena Spirit, a widzę tylko jej tył. No fajnie, fajnie. Szedłem kawałek i tyle widać. No nie za dużo, ale już więcej. Jak szedłem, było mostek widać, ale są za to fajne widoki na przejeżdżającą 6DG. No jeszcze kawałek zszedłem i teraz tyle widać, więc nie ma dużej różnicy. Nie zobaczymy, ale zobaczymy za to pojedynczą jednostkę N57 ALD.
I AKM-ka wjeżdża sobie do Śródmieścia. I wjeżdża klasyczny kibelek, którym sobie pojedziemy. A dokładnie są to dwie jednostki N57. Tutaj prowadzi 1482. Dobrze, przejdziemy sobie tam naprzód. O, jeszcze takie klasyczne fotele niespotykane. Proszę. N57. Jakich mało. I nasz N57 odjeżdża i zaraz przyjedzie jeszcze Baltic Express. Dwie jednostki, 1250 na końcu. O, a tam policja. O, patrzmy, gdzie ten Baltic Express jedzie.
Przy peronie drugim.
Wjeżdża.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony 348, 349 znajdują się na początku ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna.
Tutaj wjedzie. O, tu.
Planowy przyjazd o godzinie 14:03, przyjedzie z opóźnieniem około 112 minut. Opóźnienie pociągu.
Jedzie Griffin. A ja tyle czekałem. Ale jak szybko, 0,32. No i koniec.